Okazało się po fakcie, że ostatnie spotkanie Leo Messiego przy własnej publiczności miało miejsce 7 marca 2020 roku na Camp Nou w starciu z Realem Sociedad. Ja zaś widziałem genialnego Argentyńczyka na żywo po raz ostatni 25 lutego 2020 roku w Neapolu. Od kiedy Messi odszedł z Barcelony, jak wiemy, trafił do Paris Saint-Germain, wygrał Copa America, wygrał Mistrzostwo Świata, tak bardzo upragnione, po czym przeniósł się na inny kontynent, by kontynuować grę ze swoimi amigos w Miami. Kiedy zatem okazało się, że podczas moich wakacji w Stanach Zjednoczonych, podczas mojego urlopu istnieje możliwość zmiany planów, gdyż niespodziewanie Inter Miami poległ w drugim spotkaniu pierwszej rundy playoff z Atlantą i konieczne będzie rozegranie trzeciego decydującego meczu, uznałem, że trzeba wsiąść w samolot, udać się na Florydę i obejrzeć to spotkanie. Tak więc zapraszamy. Jesteśmy na lotnisku Fort Lauderdale, ale nie ma zbytnio wątpliwości, jaki sport jest tu numerem jeden. Oczywiście futbol, ale ten amerykański, dedykowany jednemu z zawodników. Choć pewnie nie kojarzycie tego ze Stanami Zjednoczonymi, to gdy kupowałem bilety, okazało się, że istnieje również trybuna ultrasów, a przynajmniej trybuna kibicowska. I wydaje mi się, że właśnie słyszymy jej członków za naszymi plecami. Chodźcie, posłuchamy.
Tak wygląda oficjalny sklep. Jak widzicie, jest trochę polowo, bo nie jest to ten normalny sklep, który jest czynny tylko od poniedziałku do piątku. Nawet w dni meczowe nie jest. A więc kilka koszulek i niewiele więcej. Mamy atrakcje zdjęciowe, mamy piłkę dla najmłodszych. Może jest tutaj nowy Leo. Tutaj z kolei jest stand dotyczący tego, jak będzie wyglądać nowy stadion w Miami już w 2026 roku. Będzie troszkę bardziej imponujący, jak widać, niż ten aktualny. No i tutaj dużo, jak widać, miejsc z jedzeniem. Jak widzicie, to jest trybuna tymczasowa, która musiała zostać postawiona ze względu na to, że po prostu się ludzie nie mieścili na tym stadionie po wiadomych wydarzeniach i przyjściu kilku piłkarzy, w tym zwłaszcza jednego. Więc warunki są trochę polowe, ale są.
Wow, co za mecz. 2-3 przegrywa ostatecznie Inter Miami i odpada już w pierwszej rundzie playoffów z Atlantą. Sensacja, gdyż to przecież zespół z Florydy wygrał sezon zasadniczy. Natomiast cóż, mimo że dla miejscowych trudny wieczór, my się ostatecznie doskonale bawiliśmy. Zobaczyliśmy Jordiego Albę, zobaczyliśmy Luisa Suareza, zobaczyliśmy nawet Sergio Busquetsa, który wszedł na boisko w końcówce spotkania. No i przede wszystkim zobaczyliśmy Leo Messiego i zdobytą przez niego bramkę. Tak więc udało się. Dziękujemy za uwagę, dziękujemy, że byliście z nami. No i co? Do następnego razu.